Jak skończymy, przejdziemy, to dojedziesz do nas.
Ręka Boska broni, żeby skręcić do sklepu. Idziemy prosto. Do żadnej bursztynowej, zaraz tam do bursztynowej. Uwielbiać. Jezus jest najważniejszy, jakaś tam bursztynowa.
Jezus cię kocha, pragnie, leczy właśnie dziś, tu i teraz. Chcę go uwielbiać, bo jest ze mną właśnie dziś. W tobie ma nadzieja, w tobie życie me. We mnie możesz wszystko, jeśli chcesz. Twoje nawrócenie tylko w Tobie jest. Otwórz swoje serce, weź grzech. Jezus cię kocha, pragnie, leczy właśnie dziś, tu i teraz. Chcę go uwielbiać, bo jest ze mną właśnie dziś. Jezus cię kocha, pragnie, leczy właśnie dziś, tu i teraz. Chcę go uwielbiać.
Słuchajcie, zejdźcie na asfalt, jedźcie chodnikiem, żeby ludzi nie stratować. Zapraszamy wszystkich na ulicę. Po to mamy tutaj wynajętą ulicę. Zapłaciliśmy kupę kasy, a wy co? Kurczę, chodnikiem jedziecie. Zapraszamy wszystkich na ulicę. Jesteśmy demonstracją Jezusa Zmartwychwstałego. Głosimy wszystkim zmartwychwstanie. Głosimy wszystkim świętość. Głosimy wszystkim życie. W Bogu, w wierze, w modlitwie, radości Duchu Świętym. Każdego z nich zapraszamy.
Kurde, to nie tutaj skręciłem.
Hej! Hej!
No.
Ej, tu kamera.